Różnica pomiędzy domem w Polsce a w Stanach. Wykładziny. Wszędzie wykładziny. Zamiast drewna czy paneli, wciąż w sporej ilości amerykańskich domów znajdziecie podłogi w wykładzinach. I każdy, kto posiada kota, psa, dziecko lub męża, zdaje sobie sprawę, że utrzymanie tego w porządku to prawdziwy koszmar. A tu się coś wyleje, tu zabarwi, tu kot nie wcelował do kuwety. Weź to odkurzaj co chwila, a co gorsza, upierz. A przecież w U S A wiele częściej wchodząc do czyjegoś domu nie zdejmuje się butów. Jak o tym pomyślę, to mam jeden wielki sensoryczny koszmar. A ja wcale nie jestem jakimś pedantem. Skąd więc pomysł na te wykładziny? No głównie dlatego, że jest to wiele tańsza niż normalna podłoga. Szczególnie jeśli mieszkanie jest na wynajem. Potem łatwo jest je odświeżyć. Po prostu zwija się tą starą wykładzinę, kładzie nową i voilà! Mocny wpływ na modę na wykładziny miały też lata sześćdziesiąte, gdzie budowano wizerunek przytulnego i milutkiego domostwa, gdzie cała rodzina siedzi i bawi się na mięciutkiej podłodze, którą trzy dni wcześniej zarzygał kot.